Było bardzo zimno i zaczynało się ściemniać. Na naszej ulicy panował gwar. Każdy śpieszył się do domu, ponieważ była to Wigilia Bożego Narodzenia. Ludzie przechodzili szybko, żeby zdążyć przed zamknięciem sklepów. Jeszcze tylko ostatnie zakupy, drobny podarek dla kogoś bliskiego. W tym chłodzie i w tej ciemności szedł starzec. W starym fartuchu niósł gałązki choinki. Chciał je sprzedać, ale przez cały dzień nikt nie kupił ani jednej. Starzec pomyślał o swoim domu, o synach, których nie widział przez lata, o wnukach, którzy na pewno wyrośli na wspaniałych chłopców. Nie poznałby ich, tyle lat. Jego krewnym mógł być każdy z tych przechodniów. Każdy, a jednak był sam. W tym czasie z domu wyszła moja matka. Jeszcze w fartuchu, właśnie skończyła przygotowywać Wigilię. Po chwili wybiegłem ja. Chciałem odszukać na niebie pierwszą gwiazdkę. Starzec odwrócił się i spojrzał na mnie. Tak jakoś dziwnie, z żalem. Wtedy mama podeszła do niego i powiedziała: Czy uczyni mi pan ten zaszczyt i usiądzie z nami do wieczerzy? Nas tak mało w domu.
Kiedy weszliśmy do domu, moje siostry ubierały choinkę. Brat i ciocia czekali już na nas przy stole. Zasiedliśmy do wieczerzy. Mimo skromnych potraw radości i życzliwości nie brakowało. Starzec nie krył wzruszenia, kiedy siedział z nami przy stole. Była to najmilsza wigilia, jaką pamiętam. Wreszcie nastał długo oczekiwany moment obdarowania się drobnymi prezentami. Od lat przygotowywaliśmy z mamą o jeden podarek więcej.
Kiedy rozpakowywaliśmy prezenty, zwrócił się do mojej mamy. Byłem głodny i dała mi pani jeść. Nie mam żadnego prezentu, lecz niech mi pani pozwoli uścisnąć dłoń. Bo nie wiem, czy z tych tysięcy rąk, które uścisnąłem w życiu, było 10 godnych pani ręki. Do dziś wspominam ten dzień. Widok mojej mamy trochę zawstydzonej, ale szczęśliwej. Obcego człowieka, który w naszym domu odnalazł odrobinę świątecznego ciepła. W tym dniu dokładnie zrozumiałem, kiedy naprawdę rodzi się Jezus. Dzisiaj taki gwar na naszej ulicy. Biegnij do kuchni i przynieś jeszcze jeden talerz. Być może ktoś przyjdzie. Czytał Krzysztof Łuczka.